Witam wszystkich. Dzisiaj test mini piły łańcuchowej z Chin, z AliExpress. W zestawie dwie baterie. Jest tu napisane 24 V, ale nie wiem, czy to prawda. Zasilacz. No i oczywiście łańcuch, prowadnica. No i był tam jeszcze jakiś zestaw do montażu. Ale wiecie, jak to wygląda. Taki darmowy, darmowy zestaw. Dobra, przetestujemy sobie, jak ona działa w praktyce. Tutaj mam <clears throat> część trzonka od jakiejś łopaty, jakiś kawałek deski, kantóweczki. Zobaczymy, jak sobie poradzi to urządzenie. Na pierwszy ogień pójdzie najmniejszy kawałek drewna. Oj, uderzyło w kamerę. Jak widzimy, poradziło sobie to bez problemu. Teraz zobaczmy coś szerszego. Wszystko mi leci w kamerę. Ale jak na razie sukces. Kolejny zawodnik. Kantówka 5 na 10. Mamy tu oporu. Zmienimy sobie baterię. Nie wiem, czy tam ta bateria była naładowana do końca, a ta jest rozładowana całkowicie. Także podsumowanie, bo myślę, że nie ma sensu już próbować na tym kawałku. No jakoś by to może upilił, ale to mija się z celem dla takiego urządzenia.
Tutaj gdyby nie rozładowała się bateria, to pewnie dałoby radę, bo niedużo zostało. Także no, jeżeli chodzi o takie małe, drobne sprawy, czyli na przykład gałęzie lub jakieś deseczki, to myślę, że sprawuje się to bez problemu. To ciekawe rozwiązanie, ale na pewno no nie polecam tego do stałej, ciężkiej pracy, bo jak wiemy, no to jest chińskie i przydaje się pewnie gdzieś sporadycznie na działce, na ogródku. To tyle w tym temacie. Sami ocencie, czy warto kupić. Z tego co pamiętam, kosztowało to jakieś 250 zł razem z bateriami. Także niedużo, ani też nie mało. I szczerze powiedziawszy, to wyrzynarką prawdopodobnie zrobilibyście tą samą robotę. Tu jedynie jest taki plus, że jeżeli chodzi o gałęzie na drzewie, no to lepsze dojście jest z czubkiem, tak? Końcówką. No to tyle na dzisiaj, dzięki. Czekajcie na kolejne filmy. Stawcie łapki. Na razie, cześć.